W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby i akcesoria wiosenne i letnie do domu i ogrodu, jakie można kupić w sklepie TEDI. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Zaraz po Wielkanocy w sklepie TEDI pojawiło się bardzo dużo nowości. Na przykład takie sztuczne rośliny w ceramicznych doniczkach. Ta, którą widzicie teraz, kosztuje 20 zł. W sklepie TEDI jest bardzo duży wybór sztucznych roślin. Zobaczmy jeszcze niektóre z nich. Teraz widzicie dekoracyjny zestaw sztucznych sukulentów. Ozdoby umieszczone są w ceramicznej doniczce w kształcie kaktusa. Taka dekoracja kosztuje 23 zł. W tej dekoracji czymś, czego nie sposób nie zauważyć, jest ozdobna doniczka. Tą sztuczną roślinę w ceramicznej doniczce kupić możemy za 23 zł. W sklepie TEDI kupić możemy także wysokie sztuczne orchidee w doniczce. Dekoracja kosztuje 120 zł. Nigdzie nie ma informacji o wymiarach, ale na pewno wysokość kwiatu to około metr. Mniej więcej tej samej wysokości są rośliny obok, których cena to 75 zł. Dekoracyjna zawieszka wykonana z drewna i metalu kosztuje 22 zł. Metalową okrągłą zawieszkę z powitalnym napisem kupić możemy za 17 zł. W sklepie TEDI kupić możemy także dekoracyjną naścienną półeczkę wykonaną ze sznurka i drewna. Całkowita wysokość makramowego regału to 80 cm. Półka kosztuje 30 zł. A to następne ceramiczne ogrodowe dekoracje, których cena to 9 zł. Wśród ogrodowych dekoracji są także solarne, LEDowe, żaby i sowy na huśtawce. Figurka przedstawiająca sowę kosztuje 22 zł, a żabę 24 zł. 5 zł kosztuje niewielki plastikowy dekoracyjny płotek ogrodowy. 5 zł to cena jednego elementu. 8 zł kosztuje ten niewielki płotek. To ogrodzenie z tworzywa sztucznego składa się z 4 elementów. Cena zestawu to 22 zł. Poza tym w sklepie TEDI kupić możemy fontannę wewnętrzną, której cena to 70 zł.
Dekoracyjny świetlny łańcuch składa się z 10 żarówek LED. Ogrodowe oświetlenie kosztuje 35 zł. Na półkach tego sklepu znajdziemy także solarne lampiony. Ceramiczne lampiony dostępne są w tym samym kolorze i wzorze. Kosztują 45 zł. Przejdźmy teraz do następnych dekoracji, jakie kupić możemy w tym sklepie. Dekoracyjna muszla z świecącą perłą działa na baterię. Taką dekorację kupić możemy za 24 zł. Ceramiczna truskawka w kolorze białym z elementami w kolorze srebrnym kosztuje 14 zł. Wśród ceramicznych figurek znajdziemy też taką, przedstawiającą mniejsze i większe ptaki. Ceramiczny ptak z dwoma pisklakami kosztuje 14 zł. Są też duże ceramiczne muszle, które mogą pełnić funkcję dekoracyjną i użytkową. Taka jak ta kosztuje 25 zł. Jest też duża ceramiczna muszla o nieco innym kształcie niż poprzednia, ale w tej samej cenie. Widoczna teraz dekoracja jest ceramiczna. Aktualnie kosztuje 75 zł. Solarna perła w muszli wykonana jest ze szkła. I jeszcze jedna ozdobna figurka, jaką jest ceramiczny kot. Takiego rodzaju ozdoba kosztuje 24 zł. A to jest szklana miska w kształcie muszli perłowej. Miska ma nieregularny kształt, mieni się różnymi kolorami, kosztuje 24 zł. A oto świecznik w kształcie kwiatu. Tutaj dostępny był w jednym kolorze. Cena świecznika to 15 zł. W sklepie TEDI kupić możemy również zestaw zawierający trzy niewielkie szklane wazoniki na sadzonki. Cena zestawu to 12 zł. W sklepie TEDI jest też taka niemałych rozmiarów ceramiczna osłonka na doniczkę. Wymiary są podane powyżej ceny, kosztuje 70 zł. I jeszcze jedna solarna ogrodowa dekoracja. Plastikowe zawieszki lampki ze światełkami LED, których cena to 14 zł.
Makramowa zawieszka ze szklanym kulistym pojemnikiem na rośliny kosztuje 14 zł. Zobaczmy teraz akcesoria na lato, jakie kupić można w sklepie TEDI. Jedną z rzeczy jest plastikowy pojemnik z pokrywką, uchwytem i kranem. Pojemnik na przykład wodę dostępny jest w kilku wzorach i kolorach. Kosztuje 24 zł. W sklepie TEDI kupić możemy także kolorowe kubeczki z pokrywką i słomką. Plastikowy kubek z podwójnymi ściankami i kolorowymi kulkami w środku kosztuje 12 zł. Ma pojemność 300 ml. Tyle samo kosztuje kubek z kostkami do chłodzenia napojów. Są też szklane kubeczki z pokrywką, słomką i kostkami do chłodzenia napojów. Takiego rodzaju kubeczki z uchwytem dostępne są w kilku kolorach. Kubek kosztuje 12 zł. W sklepie TEDI kupić możemy również plażowe torby. Torby dostępne są w kilku wzorach. Zobaczmy na niektóre z nich. Ta, którą widzicie teraz, kosztuje 35 zł. Tyle samo kosztuje plażowa torba, taka jak ta, czarna z napisem. Jest też plażowa torba w marynarskie paski. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.